Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Zdrowaś Maryjo, córko Boga Ojca, zdrowaś Maryjo, Matko Syna Bożego, zdrowaś Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, zdrowaś Maryjo, przybytku całej Trójcy Przenajświętszej. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Boża, Pani moja, dobra Matko, Królowo serca mego i życia mego, Pani słodyczy i nadziejo jedyna po Jezusie, serce moje i dusza moja całą należą do Ciebie i wszystko moje jest Twoim. Dziewico błogosławiona ponad wszystkie stworzenia, proszę, niech dziś Twoja dusza będzie we mnie, abym mogła wychwalać Pana. Niech Twój duch będzie we mnie, abym mogła rozradować się w Bogu. Panno wierna, wyciśnij na mym sercu znak miłości, abym przez Ciebie i w Tobie odnalazła wierność memu Bogu. Matko błogosławiona, zechcij mnie łaskawie zaliczyć do grona tych, których jak dzieci kochasz, pouczasz, karmisz, którymi kierujesz i których wspierasz. Matko nasza, spraw, bym dla miłości Twojej nie rozpraszała się na rzeczy widzialne i przemijające, lecz w moim wnętrzu poszukiwała Boga, który jest moją radością, moim skarbem i chwałą. Syn Twój umiłowany Jezus Chrystus w sercu mym zostanie w pełni ukształtowany na większą chwałę Boga, naszego Ojca, po wszystkie wieki wieków. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.